Cześć, witajcie. Na kanale było już wiele recenzji klawiatur mechanicznych, głównie klasycznych, wysokoprofilowych konstrukcji, projektowanych z myślą typowo o graniu. Do tej pory jednak nie pojawiła się żadna recenzja klawiatury niskoprofilowej, mimo że od moich znajomych regularnie dostawałem o nie zapytania. Dlatego tym razem Keychron przysłał mi do testów ich najnowszą wersję niskoprofilowej klawiatury mechanicznej, czyli K5X w wersji H1 z czerwonymi switchami. Sprawdźmy, jak wypada pod kątem wykonania, komfortu pracy i realnego użytkowania. W pudełku znajdziemy klawiaturę, komplet keycapów do zmiany układu z Maca na Windows, keycap puller, switch puller oraz przewód USB-A do USB-C. Zestaw jest kompletny, bez zbędnych dodatków. Jedyna moja uwaga dotyczy długości kabla. Około 120 cm, co przy większym biurku może wymagać użycia jakiegoś zamiennika, co właśnie miało miejsce na przykład w moim przypadku. Zanim przejdziemy dalej, jeśli ten materiał Wam się podoba albo jest po prostu pomocny, zostawcie lajka, komentarz albo podeślijcie go komuś znajomemu. Nie odkładajcie tego na potem, bo wiadomo jak to jest, zaraz się o tym zapomni, a im większa aktywność pod tym filmem, tym dalej ten materiał poleci. Więc jeżeli doceniacie moją robotę, to w ten sposób możecie mi realnie pomóc. Z góry dziękuję. Keycapy mają satynowo-matowe wykończenie i prezentują się nowocześnie. Z czasem jednak widać, że dość szybko zbierają tłuste ślady palców i ten look premium po prostu znika. Górna ramka wykonana jest z aluminium o mikrochropowatej strukturze, choć bardzo przyjemnej w dotyku. Spód to solidne tworzywo, które nie trzeszczy i jest dość sztywne. Nie ma tu żadnych ostrych krawędzi czy niedoróbek, do których można byłoby się przyczepić. Cała konstrukcja jest sztywna. Nawet przy mocniejszym nacisku klawiatura nie pracuje i sprawia wrażenie dobrze złożonej. Testowana wersja korzysta z niskoprofilowych switchy Keychron Red, liniowych, fabrycznie przesmarowanych. Punkt aktywacji wynosi około 1,3 mm, pełny skok 3 mm, a siła nacisku to około 45 gramów. W praktyce są to switche bardzo lekkie i szybkie, z płynnym ruchem, bez wyczuwalnego tarcia. Dzięki niskiemu profilowi wymagają mniejszego ruchu palca, co przekłada się na szybsze pisanie. Stabilizatory wypadają bardzo dobrze. Są fabrycznie nasmarowane, pracują równo i nie generują metalicznych dźwięków, a tego smaru naprawdę nie żałowali. Spacja Enter czy Shift brzmią czysto i przewidywalnie, a ich praca bez względu na punkt nacisku jest równomierna, co w klawiaturach niskoprofilowych wcale nie jest tak oczywiste.
Na pokładzie siedzi 32-bitowy procesor ARM Cortex M3 o niskim poborze mocy. To właśnie on ogarnia QMK, warstwy, makra i całą tą logikę klawiatury, a przy okazji pozwala utrzymać sensowny czas pracy na baterii. Klawiatura oferuje połączenie przewodowe oraz Bluetooth 5.2 z obsługą trzech urządzeń jednocześnie. Przełączanie między nimi działało u mnie płynnie i stabilnie. Częstotliwość raportowania to 1000 Hz po kablu i 125 Hz w trybie Bluetooth. To w praktyce w pełni wystarczy do pracy i okazjonalnego grania. Akumulator o pojemności 2000 mAh zapewnia do około 160 godzin pracy bez RGB lub około tygodnia przy włączonym podświetleniu w trybie mieszanym. Dobrałem się też do wnętrza tej klawiatury. Nowa wersja to podobno lepsze wygłuszenie, no i w środku rzeczywiście zastosowano pianki wygłuszające, EPDM pod PCB oraz cienkie warstwy nad płytą. Nie jest to może topowe wygłuszenie, ale wystarczające, by wyeliminować rezonanse. Brzmienie jest stonowane z miękkim klapsem przy dobiciu klawisza, ale bez klekotania. Nie jest to klawiatura tokowa, ale też nie brzmi tanio ani plastikowo. Sama rozbiórka to osobna historia. Żeby dostać się do środka, trzeba odkręcić absurdalną liczbę śrub trzymających plate. Da się to zrobić, ale nie jest to klawiatura, którą chce się często otwierać dla zabawy czy modów. I w tym momencie najlepiej po prostu, żebyście posłuchali, jak brzmi ta klawiatura. Keychron oferuje pełne wsparcie QMK oraz prostszy Keychron Launcher, działający bezpośrednio w przeglądarce. Ogólnie Keychron Launcher to bardzo wygodne rozwiązanie. Z jego poziomu możemy ustawić trzy dodatkowe warstwy mapowania klawiszy. W praktyce działa to tak, że ten sam klawisz może robić coś zupełnie innego w zależności od aktywnej warstwy. Na przykład na jednej warstwie, z której teraz korzystamy, X pozostaje zwykłym X-em, ale na innej może już odpowiadać za pauzę, sterowanie multimediami lub jakąkolwiek inną funkcję. Do tego dochodzi możliwość tworzenia własnych makr Aktualizacja firmware'u, testowanie klawiszy, jest też pełna kontrola nad podświetleniem. Bo do wyboru mamy 24 tryby RGB z regulacją jasności i prędkości animacji. Samo RGB wygląda dobrze jakościowo, animacje są płynne i starannie zaprojektowane. To naprawdę zrobiło na mnie dobre wrażenie, choć jasność podświetlenia nie jest zbyt wysoka i najlepiej prezentuje się raczej po zmroku. Więc tutaj mogłoby być lepiej. Bardzo ważna informacja, bo po wyjęciu z pudełka klawiaturę należy zaktualizować do firmware'u w wersji 1.1 lub nowszej. Ten update realnie rozszerza funkcjonalność urządzenia względem podstawowej wersji 1.0. Po update'cie otrzymujemy indywidualne sterowanie RGB dla każdego klawisza, możliwość miksowania tych efektów do 5 różnych par snap-tapów, regulację eliminacji drgań klawiszy, czyli taki anty-double click z regulacją od 1 do 80 milisekund, a także kontrolę uśpienia klawiatury i RGB w trybie Bluetooth. Dopiero wtedy widać pełen potencjał tej konstrukcji. Teoretycznie Keychron K5 jest klawiaturą zarówno do pracy, jak i do grania. W praktyce ja osobiście widzę ją zdecydowanie bardziej jako tą klawiaturę roboczą, do pisania, do montażu czy programowania. Jeżeli chodzi o granie, no to też ta responsywność jest w zupełności wystarczająca nawet do gier AAA i FPS-ów. Reakcja jest szybka, opóźnień nie ma. Technicznie wszystko się zgadza. Ale to nie jest styl klawiatury, na którym ja osobiście czułbym się komfortowo w grach. Po kilku dniach nadal zdarzały mi się miskliki, no głównie przez ten krótki skok i bardzo lekką pracę switchy. To oczywiście kwestia preferencji, bo jeżeli ktoś od lat korzysta z tych niskoprofilowych klawiatur albo po prostu z laptopów, to może się tu odnaleźć bez problemu. Ja po prostu wolę coś wyższego i bardziej mechanicznego w klasycznym rozumieniu. Z pewnością mogę powiedzieć, że to najbardziej uniwersalna klawiatura, z jaką miałem do czynienia i po przyzwyczajeniu się do tej niskoprofilowej charakterystyki, pisanie to czysta przyjemność, bo też zauważyłem, że po prostu na tej klawiaturze jestem w stanie pisać o wiele szybciej, więc dla copywriterów będzie to świetny wybór. Keychron K5X-H1 to bardzo ciekawa, dobrze zaprojektowana klawiatura niskoprofilowa. Jest smukła, solidna, estetyczna i oferuje ogromne możliwości konfiguracji. Switche są lekkie, ciche i płynne, stabilizatory działają wzorowo, a konstrukcja jest sztywna i dobrze wykonana. Nie jest to klawiatura dla każdego i zdecydowanie nie jest to sprzęt stricte gamingowy. W moim odczuciu jest to taka klawiatura do pracy, do biura czy do montażu.
I do takich zastosowań jest to naprawdę bardzo fajna propozycja. Także powtórzę się, jeżeli szukacie czegoś niskoprofilowego, mechanicznego i nowoczesnego, to nowa wersja K5 jest czymś, co zdecydowanie warto mieć na radarze. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tej klawy, piszcie śmiało. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale.